Hejka widzowie, z tej strony Bartix i dzisiaj robimy farmę. Hehe. No, dawno nie było odcinków, więc teraz się zajmiemy farmą. Najpierw chcę sobie zrobić może łóżeczko, które pofarbujemy. Pyk. I w końcu będzie równo tam. Masakra. Siu, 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 siu. Dobra. I teraz zrobimy tutaj. Jak to się robiło? Czekaj. Nie, znam receptury. A, to się tak robi. No, jeju. Dobra, mamy teraz tak. Budujemy to gdzieś obok domku. To tutaj może. Raz, dwa, trzy, cztery. Yo. Nie da się tego zrobić. O. I dobra, kończymy. Wejście trzeba zrobić. Zawsze trzeba zrobić wejście. Raz, dwa. To zrobię tak tutaj. Zrobię. Albo zrobię to. A dobra. Tutaj. No. O. Teraz zróbmy to tutaj. O. No i gitara. Tylko jeszcze bardziej musimy. Jeszcze więcej trzeba zrobić tych. Raz, dwa. Dobra. Trzeba, żeby zawsze się mogło tam wchodzić. Wszędzie. Tutaj. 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 I jeszcze tak tutaj. O. I teraz tutaj tylko przyprowadzić koniki. Nie, no nie koniki, krowy i takie rzeczy. To teraz tak. Jak my to zrobimy?
Mam worek na śmieci! Worek na śmieci!
Dobra. Musiałem trochę to robić, bo chcę zrobić takie ogrodzenie. Hej, dobra, zrobiłem sobie takie coś, że tutaj kurczaki, tutaj świnki i tutaj krówki. No i w sumie też by się przydało na owce zrobić. A jakby zrobić... A jak zrobić by na owce takie coś? A jeszcze jeden, to może weźmy się z tego. Pyk. I mamy. Tylko teraz na owce trzeba zrobić. Dobra, furtka i tyle. Miau, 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 miau. No i źle to postawiłem. Dobra. No i teraz trzeba tylko znaleźć jakieś zwierzęta. I idziemy! W ogóle to sobie wziąłem tam wziąłem sobie z wioski, bo tam znalazłem sobie z wioskę, bo jak nie nagrywałem. A, no w sumie jeszcze kurki, ale najpierw trzeba znaleźć. Dobra. Chodź tu. Dobra, najpierw sobie zróbmy owce. W sumie owce by się przydały. Więc idziemy polować na owce i zobaczycie, jak już będzie pełna furtka nich. Hejka widzowie. Już to zrobiłem. W sumie miałem zrobić to, ale powiedziałem sobie, że tam te kury, w sumie wszystko stąd rozmnażałem se, zrobiłem se tak 4 i se ciągle rozmnażałem. No oprócz kur, bo kury tutaj, tam masa jest kur.
No i gitara. Mam już zrobioną tą. No i kolejny odcinek będzie z czego? Zbrojowni lub w sumie zbrojowni, no. Więc pa, widzowie, pa!